Proszę Państwa, wystawę uważamy za otwartą. Zapraszamy do oglądania i do poczęstunku.
Autorką tego projektu jest pani Małgorzata Bazylewicz, jarosławianka, absolwentka jarosławskiego plastyka, pasjonatka fotografii, dla której najważniejszym tematem jest człowiek. Fotografia socjologiczna od zawsze była próbą zatrzymania obrazu człowieka w jego otoczeniu, pokazania nie tylko twarzy, ale także historii, emocji, relacji. To właśnie ta idea stała się fundamentem projektu Ludzie Jarosławia.
Uczestniczymy w mojej ocenie w takim wyjątkowym momencie. W roku, kiedy świętujemy 650 lat naszego miasta, pani Małgorzata cząstkę miasta zatrzymała na obrazach, na swoich fotografiach. Z różnych powodów zaprosiła do tego projektu taką grupę osób, które w przyszłości zapewne będą następnym pokoleniom coś mówiły o tym, jaki był Jarosław, jak wyglądaliśmy, gdy miasto miało 650 lat, czym się pasjonowaliśmy, co robiliśmy. Fotografie, jak widać za mną, bo się część z nich już zmienia na slajdach, zarówno pokazują osoby młode, jak i osoby doświadczone, które już wiele lat przeżyły w Jarosławiu. I każda z nich wniosła jakiś wyjątkowy wkład w nasze miasto. To jednak nie oznacza, że ci pozostali, których dzisiaj nie ma na zdjęciach, tego wkładu nie wnoszą na co dzień. Więc potraktujmy tą wystawę jako taki symbol, a te 300 osób niech będą symbolem całego miasta.
Mój projekt zaczął się od portretu pani Reni Pelc, która jest tutaj dzisiaj z nami. Sfotografowałam ją razem z jej córką Julią.
Pani Małgorzato, chciałam zapytać, bo tutaj ten projekt 300 portretów to nie było tylko wykonanie 300 fotografii, ale to też była żmudna i długa praca.
Czy ja wiem, jak ktoś ma ogromną pasję i świra na punkcie fotografii, tak jak ja, to jest to po prostu jedna wielka przyjemność poznawać tylu ciekawych ludzi i robić im piękne portrety dokumentujące życie naszego miasta.
Jakże ten projekt powstał z ciekawości do ludzi.
I z mojej własnej inicjatywy. Jest przede wszystkim zrobione na moją własną rękę i na moją własną odpowiedzialność.
Czy to jest koniec projektu? Czy może będzie jeszcze kontynuowany, a być może szykuje się coś nowego?
Ja myślę, że może być druga część projektu. Jeszcze przy okazji chciałabym, żebyście Państwo zwrócili uwagę na projekt, który zrobiłam dla Psoni. Ta wystawa jest w holu galerii. Przedstawia 65 portretów ludzi z niepełnosprawnością, którzy na co dzień pracują i mają pasję, i ja myślę, że też jest warta uwagi, też są ogromną częścią Jarosławia i społeczności.
Oczywiście zachęcamy później do obejrzenia wystawy w holu u Atavantich zatytułowanej Aktywni w pracy.
To ja przekażę. Za chwilę jeszcze wrócę. I kilka słów chciałbym jeszcze właśnie Pani Małgorzacie powiedzieć, korzystając, że jest ten moment. Pani Małgorzato, dziękujemy za tą wystawę, za czas, który Pani poświęciła, żeby ją przygotować. Zaangażowanie miasta jest na razie niewielkie, tak jak Pani podkreśliła, że jest to Pani praca. Natomiast umówiliśmy się, że jeśli się uda, to stworzymy wspólnie album z tych zdjęć, który będzie jakąś pamiątką tej pracy i zostanie dla naszych mieszkańców na długie lata. Ja życzę Pani, niezależnie jakie będą to projekty, czy będą dotyczyły miasta, czy innych pasji, które Pani ma w sercu, żeby zawsze sprawiały Pani radość, tak jaką dzisiaj widzimy, bo myślę, że dla artysty jest to wyjątkowy moment, bo tworzy dla ludzi i kiedy jest z ludźmi i widzi emocje na twarzach ludzi, właściwie te, które chwilę wcześniej chciał uwiecznić na swoich pracach, to chyba największa nagroda. Dziękujemy bardzo.
Nikt Buffona nie przekona, że nie lepszy, tylko...
Żona.
Nikt Buffona nie przekona, że nie lepszy, tylko pieprzy. Inna fraszka, tu już proszę nie kończyć. To broń Boże, proszę nie kończyć. Ale to tylko tak dygresyjnie. Na mównicy w aureoli stoi poseł i przemawia, bo to nie ten z Jarosławia. Ale wracamy do naszej zabawy. Jeszcze raz przeczytam tę fraszkę i zaraz po mnie ja dam znak, Państwo powtórzą tę fraszkę, żeby się nauczyć. Nikt Buffona nie przekona, że nie lepszy, tylko pieprzy. I wszyscy. Nikt Buffona
Buffona nie przekona, że nie lepszy, tylko pieprzy.
nie lepszy, tylko pieprzy. No pieprzniczka, przyprawa taka do mięs. I teraz zaczynamy. Tylko proszę tak z życiem mówić, bo smutno wychodzi. Tytuł Skromność moja. No muszę sobie jeszcze poprawić.
Od niedawna we mnie rośnie, a ostatnio to już kwitnie, duszek szepce mi radośnie, żem ja skromny jest wybitnie. Gdy się ziemia ze snu budzi i gdy wstaje nowy dzień, to ja pierwszy z wszystkich ludzi, to ja się usuwam w cień. Nikt bufona
Bufona nie przekona, że nie lepszy, tylko pieprzy.
tylko pieprzy. Pieprz. Bywam jak ten pies bezdomny, co mu z oczu ciekną łzy. Taki właśnie jestem skromny, nawet bardziej niż te psy. Krople smutku z mego czoła sączą się w przyzwoitości, więc nie jeden mi zawoła, też bym taki chciał skromności. Nikt bufon...
Nikt bufona nie przekona, że nie lepszy, tylko pieprzy.
Oczywiście. Będę wzorem dla młodzieży, by w skromności dorastała. W walce z pychą bądźmy szczerzy, dla mnie zachwyt i mnie chwała. Będzie o mnie w podręcznikach, w telewizji TVP, będę widniał na pomnikach, czy ktoś chce, czy tego nie. Nikt buf.
Nikt bufona nie przekona, że nie lepszy, tylko pieprzy.
To ja jestem chlubą miasta, a właściwie to narodu. Budzę podziw tu i basta w skali wschodu i zachodu. Myślę czasem przy gąsiorku w rytm rozgrzanej świadomości, że postawią w Nowym Jorku tak, statuę mej skromności.
Nikt bufona nie przekona, że nie lepszy, tylko pieprzy.
Nikt tylko pieprz. Ale dziś dopomóż Boże, jakoś muszę sobie radzić, bo mnie skromność zdołać może do orgazmu doprowadzić.
Młode pokolenie. Oby czas nie zatarł wspomnień. On przez palce nam ucieka. Niech nam dzieci ukochane w czasie rosną. Idą drogą wolnościową, a zarazem wartościową. I maluszki, i dziewatki, małolaty, nastolatki. Siądźmy wspólnie, stwórzmy koło. Razem będzie nam wesoło. Uściśnijmy nasze dłonie, niech w nas wieczny ogień płonie. Z uśmiechem i radością pogawędźmy, zaśpiewajmy, rozmawiajmy i nawzajem się witajmy. Przeszłość niech nam nie przeszkadza, bo nie najważniejsza jest władza, co miłości przeszkadza. Niech ulecą smutki, troski, żale, nie przejmujmy się tym wcale. A my, młodzi, duchem, twardym ciałem, jesteśmy jednością i światową miłością.
Niebo w locie ptaka otwiera swe przestworza, ukazując światłość, jasność, wijącą się złotymi promieniami. To do nas, do młodych, ze wszystkich stron świata dociera i uśpione z przemęczenia oczy błyskawicznie otwiera. Dość już mamy spania, dość nienawiści, dość manipulacji, kłamstwa i złudnych ambicji. Jesteśmy pięknym, młodym, czarującym i wspaniałym pokoleniem, pełnym chwały, wiary i nieskazitelnej miłości w czystości. Nasza przyszłość jest przejrzysta, tak jak rwąca rzeka. To ona postawi na piedestał wzorowego, bez skazy człowieka. Dziękuję bardzo.
Żyj wśród ludzi złych, starasz się innym być. Chciałbyś po ludzku żyć, z kłamstwa obłudek wyć, bo życie to jest sen czy pułapka. Czy człowiek żyje po to, by umierać? Dlaczego ludzi złych nie trzyma się w klatkach? A zło wciąż światem poniewiera. Kłopotów pełno masz, głowa ci pęka w szwach. Obłęd ogarnął cię, walczysz ze sobą w świecie. Życie to jest sen czy pułapka? Czy człowiek żyje po to, by umierać? Dlaczego ludzi złych nie trzyma się w klatkach? A zło wciąż światem poniewiera. Poniewiera.